Uwaga.
I tam nie było sprzeciwu. A ja? Przecież ja też byłem koło ciebie.
Uwaga. Dzień dobry Państwu. Otwieram szóstą sesję nadzwyczajną Rady Gminy Moskorzew. Witam serdecznie Państwa radnych. Witam wójta gminy Moskorzew, pana Andrzeja Walaska.
Dzień dobry.
Witam pracowników Urzędu Gminy obsługujących dzisiejszą sesję. Witam wszystkich Państwa, którzy oglądacie transmisję z dzisiejszych obrad. Przypominam o rozporządzeniu ochrony danych osobowych. Według listy obecności oraz logowania na urządzeniach w dzisiejszej sesji uczestniczy 15 radnych. Stwierdzam zatem, że sesja jest prawomocna do podejmowania uchwał oraz wniosków. Państwo radni wraz z materiałami na sesję otrzymali proponowany porządek obrad. Czy Państwo mają jakieś uwagi co do proponowanego porządku obrad?
Panie Przewodniczący, ja mam uwagę taką, nie do porządku obrad, tylko do zaproszenia na sesję, bo z tego co mi wiadomo, to jeszcze działamy na starym statucie, więc trzeba było albo pisemnie powiadomić, albo zadzwonić.
Pan radny Kozłowski.
A ja takiej informacji nie dostałem do dzisiaj rana. Wczoraj na przykład na wieczór dowiedziałem się, że jest sesja nadzwyczajna.
Panie radny, dokumenty na sesję były wysyłane w środę o godzinie 10. Ja zgodnie z ustawą z 8.
Panie Przewodniczący, zwracam się, działamy jeszcze na starym statucie, nie na nowym, więc jeśli to by było na nowym statucie, zgodziłbym się z tym, ale ja byłem na wyjeździe, więc nie mogłem odczytać, od środy nie byłem w domu. A podstawa prawna jest taka, że w starym statucie musi pan poinformować tak jakby...
Panie radny, mogę? Panie radny, my działamy na podstawie ustawy z dnia 8 marca 1990 roku. W naszym statucie paragraf 24.
Panie Przewodniczący, nie o to chodzi. Czy trudno jest przedzwonić, żebyśmy wszyscy wiedzieli, że jest sesja nadzwyczajna?
Proszę mi nie przerywać, ale panie radny, proszę mi chwileczkę. Dobrze. Proszę pana, paragraf 24 statutu. Punkt 4. Sesje nadzwyczajne są zwoływane w przypadkach przewidzianych w ustawie. A my działamy na podstawie ustawy, tak jak panu przypominam, z 8 marca 1990 roku.
Panie Przewodniczący, ja nie mam pretensji, że jest ta sesja, tylko mam pretensje, że każdy mógł przedzwonić i poinformować każdego radnego. Bo jeśli to wejdzie nowy statut, nie będę miał żadnych pretensji.
Dobrze. Czy są jeszcze?
Tylko prośba taka była, żeby poinformować wszystkich.
Dobrze. Czy są jeszcze jakieś? Proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. To znaczy ja chcę tu poprzeć kolegę, bo pomimo tego, że ja jestem zadowolona, że ta sesja jest, bo dotyczy ona również kwestii finansowych dróg w mojej miejscowości i popieram tą sesję jak najbardziej i jej tutaj aktualność, że tak powiem, jest jak najbardziej pożądana. Natomiast, panie przewodniczący, ja uważam, że tutaj w kwestii po prostu szacunku dla radnych to wypadałoby przeprosić w ten sposób, bo pan podaje tu ustawy. Skoro pan podaje ustawę, to proszę jeszcze odczytać zapis w naszym statucie, a on tam dokładnie omawia, w jaki sposób i w jakim trybie mamy być zawiadamiani. I faktycznie, gdybyśmy nie mieli do siebie kontaktów, jeden drugiego by nie poinformował, to mnie też by tutaj również nie było. I dobrze, że jesteśmy wszyscy, bo gdyby któregoś z nas brakło, to na pewno optowałabym za tym, żeby nikomu nie odbijać jakiegokolwiek procentu z diety, bo powiadomienie nie było zgodne z naszym statutem. To tylko po prostu w kwestii szacunku dla nas jako radnych. Dziękuję.
Szanowna Pani, paragraf 24 statutu, na którym pracujemy. Sesje, punkt czwarty. Sesje nadzwyczajne są zwoływane w przypadkach przewidzianych w ustawie. Dobrze, dziękuję. Czy są jeszcze jakieś? Nie widzę. Proszę przygotować głosowanie. Wszyscy Państwo macie okno odpowiednie? Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki oraz zagłosowanie na swoim urządzeniu. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Oddano 15 głosów, za 15. Stwierdzam, że proponowany porządek obrad został przyjęty i przedstawia się następująco. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci, przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata 2019-2028. Punkt piąty, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok. Punkt szósty, zamknięcie obrad sesji.
Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata 2019-2028. O odczytanie projektu uchwały proszę panią wiceprzewodniczącą.
Uchwała Rady Gminy Moskorzew z dnia 15 marca 2019 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata 2019 do 2028. Pomijam podstawę prawną, paragraf 1. W uchwale nr 5/22/2019 Rady Gminy Moskorzew z dnia 29 stycznia 2019 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Moskorzew na lata 2019-2028 wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy, załącznik nr 1. Wieloletnia prognoza finansowa jednostki samorządu terytorialnego otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi, załącznik nr 2. Wykaz przedsięwzięć wieloletnich otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Objaśnienia dokonanych zmian zawiera załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata 2019-2028 jest zgodne z brzmieniem artykułu 227 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. W uchwale dotyczącej wieloletniej prognozy finansowej zawarto zmiany, które dotyczą zwiększenia oraz zmniejszenia wydatków w wysokości odpowiadającej zwiększonych i zmniejszonych dochodów o otrzymane decyzje w sprawie zmian w planie dotacji celowych przekazane z budżetu państwa związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami oraz zmian w wydatkach na zadania inwestycyjne jednoroczne oraz wieloletnie. W roku 2019 i w latach 2020-2028 nie przewiduje się przychodów z tytułu zaciągniętych kredytów, natomiast rozchody nie uległy zmianie.
Dziękuję. Przechodzimy do dyskusji w tym punkcie. Proszę bardzo, pan radny Włodzimierz Kozłowski.
Wysoka Rado, po co my się dzisiaj zebrali? Na czyj wniosek?
Panie radny, zebraliśmy się...
Panie Przewodniczący, jak prowadziłem sesję nadzwyczajną, musiałem podać, po co my się zebrali, na czyj wniosek. Pan nie odczytał tego.
Panie radny,
Na czyją sesję? Czy to jest na Rady sesja zwołana nadzwyczajna, czy na wójta?
sesja została zwołana na wniosek pana wójta.
Na początku pan powinien przedstawić ten wniosek, przeczytać ten wniosek.
Niekoniecznie.
Przewodniczący jest zobowiązany do tego, jeżeli wpłynie wniosek, aby w ciągu 7 dni zwołać sesję. Tak mówi ustawa.
I przewodniczący powinien odczytać wniosek na sesji.
Przechodzimy do dyskusji w punkcie czwartym, czyli podjęcia uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata 2019-2028. Czy ktoś z Państwa tutaj chce zabrać głos? Proszę bardzo, pan wójt.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Panowie Radni, Panie Przewodniczący Kozłowski. Myślę, że przez 4 lata czegoś się Pan nauczył. Także zwróciłem się właściwie. 11 marca złożyłem stosowny wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej. Jeśli jest to sesja nadzwyczajna, jest to krótszy termin przewidziany w ustawie o samorządzie gminnym. Moim uzasadnieniem tego wniosku była otrzymana dotacja z budżetu państwa. Jest to kwota 1 184 000 złotych, którą otrzymała gmina Moskorzew na 5 zadań przebudowy dróg w miejscowościach Chlewska Wola, Tarnowa Góra i Lubachowy. W związku z tym zdecydowałem się na złożenie takiego stosownego wniosku, ponieważ w projekcie uchwały budżetowej na 2019 rok z tych zadań tylko 2 figurują w miejscowości Chlewska Wola. Nie ma tam w miejscowości Tarnowej Górze i w miejscowości Lubachowy. Jest to podstawą, jest to jak najbardziej zasadne do tego, żeby zwołać sesję nadzwyczajną. Ja, proszę Państwa, cały czas do Państwa apeluję, w szczególności do radnych, które są kolejną kadencję, żebyście się po prostu Państwo nie kompromitowali. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przechodzimy do dyskusji w tym punkcie. W punkcie czwartym. Nie widzę. Proszę przygotować głosowanie. Czy Państwo radni już mają odpowiednie okno? Wszyscy, tak? Dobrze. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy na lata 2019-2028? Proszę o podniesienie ręki oraz zagłosowanie na swoim urządzeniu. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Oddano głosów 15, za 15. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok. O przeczytanie projektu uchwały proszę panią wiceprzewodniczącą.
Uchwała Rady Gminy Moskorzew z dnia 15 marca 2019 roku w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok. Pomijam podstawę prawną. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf 1, punkt 1. Dokonuje się zmian w planowanych dochodach budżetu zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Dokonuje się zmian w planowanych wydatkach budżetu zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Załącznik. Zadania inwestycyjne roczne w 2019 roku po zmianach otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Punkt czwarty. Dokonuje się zmiany paragrafu trzeciego uchwały, który otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy. Deficyt budżetu gminy w wysokości 127 847 zł 92 grosze zostanie pokryty przychodami pochodzącymi z wolnych środków jako nadwyżki środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu jednostki samorządu terytorialnego wynikających z rozliczeń i pożyczek z lat ubiegłych w wysokości 127 841 zł 92 grosze. Punkt drugi. Przychody budżetu w wysokości 310 661 zł 92 grosze, rozchody w wysokości 182 820 zł. Punkt piąty. Załącznik przychody i rozchody budżetu w 2019 roku po zmianach otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Punkt szósty. Załącznik. Dochody związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami po zmianach otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 5 do niniejszej uchwały. Punkt siódmy. Załącznik. Wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami po zmianach otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 6 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Uzasadnienie. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy spowodowane jest koniecznością uwzględnienia zmian w dochodach budżetu, zmian w wydatkach budżetu, zmian w wydatkach dotyczących limitów wydatków i zadań inwestycyjnych rocznych w 2019 roku oraz dodania nowych inwestycji. Przebudowa drogi gminnej w miejscowości Tarnawa Góra nr 350008T, Przebudowa drogi gminnej w miejscowości Tarnawa Góra, działka nr 79. Przebudowa drogi gminnej w miejscowości Lubachowy nr 350006T. Przebudowa drogi gminnej w miejscowości Moskorzew nr 350021T. Budowa studni w miejscowości Hebdzie. Dokumentacja, budowa ujęcia i przyłączenie do istniejącej sieci wodociągowej. Budowa otwartej strefy aktywności w miejscowości Przybyszów. Zmian w dochodach związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami na podstawie dotacji celowej. Zmian w wydatkach związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami na podstawie dotacji celowej.
Dziękuję. Ja mam takie pytanie. Przechodzimy do dyskusji. Ja korzystam z tego, że jestem przy głosie teraz. Panie wójcie, załącznik numer 3, zadania inwestycyjne roczne w 2019 roku. Punkt 8, budowa studni w miejscowości Hebdzie. Proszę coś więcej na ten temat tutaj Wysokiej Radzie powiedzieć.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, proszę Państwa, tak jak to wcześniej przy uchwale WPF mówiłem, sesja nadzwyczajna celem wprowadzenia środków finansowych z otrzymanej promesy, ale nie tylko, ponieważ zdecydowaliśmy się skorzystać z tej okazji w związku z tym, że jest zmiana uchwały budżetowej. Wprowadziliśmy do załącznika numer 3 zadania inwestycyjne roczne w 2019 roku, dokumentację dotyczącą budowy, uruchomienia studni i ewentualnego przyłączenia do istniejącej linii wodociągowej. Tak jak mówię, ta kwota, która jest zabezpieczona, którą zabezpieczycie za chwilę, 60 tysięcy, to jest dokumentacja. Rozpoznaliśmy temat, że jeśli chcemy w określonym czasie w przyszłości złożyć dokumentację, żeby pozyskać dofinansowanie, musimy jednak dużo wcześniej rozpocząć przygotowywanie dokumentów, ponieważ nie jest to takie proste, jak się wydawało, a zresztą tych osób, które mogą nam taką dokumentację przygotować, nie ma zbyt wiele i dlatego może być problem ze znalezieniem takich osób. Wprowadziliśmy również te drogi, które są w Promessie, wprowadziliśmy nawet drogę w Moskorzewie, która będzie, mam nadzieję, w następnej Promessie dofinansowanie, ale również wprowadziliśmy projekt budowy otwartej strefy aktywności w miejscowości Przybyszów, na który projekt ten złożyliśmy do Ministerstwa Sportu i Turystyki. Staramy się o dofinansowanie w wysokości 50%, czyli powstanie na kolejnej miejscowości w tym roku tak zwany plac zabaw, siłownia zewnętrzna, która będzie służyć mieszkańcom. Jak widzicie Państwo, w poprzedniej uchwale, w wyjaśnieniach Cieszy oko i cieszy człowiek się w ogóle tym, że nasz budżet po stronie wydatków już jest ponad 13 milionów na chwilę obecną. Myślę, że będziemy sukcesywnie dążyć do tego, żeby pozyskiwać te środki zewnętrzne. Na pewno Państwo wiecie, że już rozstrzygnęliśmy zapytanie ofertowe na nasze obiekty użyteczności publicznej. Taka firma, która przygotuje dokumentację kosztorysową, która będzie sprawować nadzór nad przebudową, termomodernizacją tych budynków, została wybrana. Na stronie gminy, na BIP-ie gminy jest ogłoszone, ile wykonawców się zgłosiło, jaka jest rozpiętość cenowa, żebyście Państwo, bardzo tutaj apeluję w tym kierunku, żebyście zwrócili uwagę od 23 tysięcy do 160 tysięcy za tą samą dokumentację. Bardzo proszę Państwa radnych, żebyście to doczytali, sprawdzili, żeby nie było wątpliwości. Tych zadań inwestycyjnych w pierwszej uchwale budżetowej w projekcie, w uchwale budżetowej podjętej 29 stycznia bieżącego roku było tylko 3, już na chwilę obecną jest 9. Myślę, że sukcesywnie z każdą sesją będzie ich troszkę więcej. Wiadomo, że nasze możliwości są do pewnych granic, ale to pozwoli na działanie dużo, dużo wcześniej i tak jak mówię, te 60 tysięcy postanowiliśmy uruchomić z wolnych środków po to, żeby już powoli robić zapytania, żeby ściągać geologów, którzy przygotują dokumentację do tego, żeby można aplikować w przyszłości o środki na dofinansowanie budowy wodociągu na terenie gminy Moskorzew. Dziękuję.
Dziękuję. Jeszcze tak w dwóch zdaniach. Powiem, że osobiście się bardzo cieszę, że w tym załączniku zadania inwestycyjne roczne tych inwestycji, szanowni państwo radni, przybywa. Czy ktoś chce zabrać głos? Proszę, pan radny Kozłowski.
Panie wójcie, ja mam tu pytanie, bo ten punkt 8, budowa. Tam jest budowa czy oczyszczenie tych studni?
Nie, to jest dokumentacja, to jest przygotowanie dokumentacji, która ma spowodować uruchomienie tych studni. To nie będzie po prostu sama budowa czy oczyszczanie. To będzie cały komplet działań, który doprowadzi do uruchomienia w przyszłości tych ujęć, bo my nie wiemy na chwilę obecną, możemy tylko domniemywać z tego, co mieszkańcy mówią, że tak to jest, że faktycznie one są takiej wydajności czy innej. W zasobie gminy nie ma szczegółowych dokumentów, które jasno określają, dlatego te pieniądze, mam nadzieję, że będą wystarczające na to, żeby sprawdzić to wszystko i przygotować rzetelną geologiczną dokumentację, która pozwoli na podjęcie decyzji, czy faktycznie te dwa odwierty, które są, są wystarczające, czy będzie trzeba po prostu wykonać kolejne, bo ja dzisiaj panu tego nie mogę zagwarantować, zresztą nikt nie jest w stanie na terenie gminy Moskorzew tego zagwarantować.
Nikt tego nie zagwarantuje.
Proszę Państwa, na pewno na kolejnej sesji będzie wprowadzona też być może budowa studni w Moskorzewie, ponieważ też jest problem z tą istniejącą, jej wydajność nie jest taka, jak powinna być, dlatego mówię, że będziemy jednocześnie i tutaj prowadzić działania i docelowo na Hebdziu, bo po to były w poprzedniej kadencji działania zmierzające wyregulowanie działki tam istniejącej, żeby można było zrobić to uruchomienie tego przyłącza. Ale tak jak wcześniej w poprzedniej kadencji mówiłem, twierdziłem, sprawa wodociągu w naszej gminie to nie jest sprawa prosta, jest to olbrzymi koszt dla gminy Moskorzew. Bez dofinansowania my nie jesteśmy w stanie wybudować. Możemy, bo te środki, które tu Państwo zabezpieczycie, to są środki własne gminy. To są tak naprawdę wolne środki, środki zaoszczędzone z poprzednich lat, które są na koncie gminy. I my z tych środków po prostu chcemy rozpocząć dokumentację. Dzisiaj bez dokumentów no nic nie będziemy mogli zrobić. Musi być jasno, przejrzyście, muszą być badania przeprowadzone, pomiary. To jest szereg, szereg rzeczy. Muszą być tak zwane ekspertyzy przygotowane. Czy faktycznie jest tak, jak to twierdzą mieszkańcy, że tam jest najwłaściwsze, żeby te ujęcia były uruchomione. Może się okazać coś takiego, że może obok tych odwiertów będzie trzeba wykonać kolejne, żeby dopiero stamtąd wziąć ten. Na pewno ekspertyzy wskażą wartość tych studni, tych odwiertów, wydajność, jakość wody, no i wtedy będzie podjęta decyzja, co dalej, bo na chwilę obecną trudno jest stwierdzić z tego, co wiemy, żeby podjąć jakąkolwiek decyzję, czy to są tak naprawdę właściwe kroki, żeby tam dalej działać. Myślę, że w przyszłości będę Państwa informował o podjętych działaniach w tym kierunku, ale zdecydowaliśmy się z Panią Skarbnik wcześniej właśnie już takie kroki podjąć, bo po rozeznaniu tematu, po konsultacjach w Zakładzie Wodociągów Włoszczowskich okazuje się, że nie jest to takie wszystko proste, jak nam się wydaje, jest to czasochłonne. A ze względu na to, że jest to czasochłonne, musimy rozpocząć to dużo wcześniej niż wstępnie zakładaliśmy, niż planowaliśmy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ja bym poprosił kolegę Włodzimierza, żeby sprawdził, czy jest zalogowany w systemie, bo tutaj.
Czy ktoś chce zabrać jeszcze głos w tym punkcie? Nie widzę. Poczeka. Nie jest zalogowany, tak? Pan radny. No to chwilkę, proszę Państwa, poczekamy dosłownie. Już wszystko w porządku, tak? Dobrze. Proszę przygotować głosowanie. Czy Państwo radni mają już odpowiednie okno? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2019 rok? Proszę o podniesienie ręki oraz zagłosowanie na swoim urządzeniu. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Teraz. Oddano 15 głosów, za 15. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu szóstego. Zamknięcie obrad sesji. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady szóstej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Moskorzew. Serdecznie dziękuję Państwu radnym za przybycie. Dziękuję.